Jeden. Też śmieszne.
Idę sobie założyć koszulkę, bo zimno.
Ej, Pasiu, daj mi coś do picia.
Nie ma, jest tylko słonik.
Dobra, może być.
Patrysia. Patrysia gemu jakiego koło.
Zamknij się wreszcie, dobra?
<laughs> Cicho bądź. Co zrobiłaś, Chamie?
Coś powiedział?
Kochany, oni...
Przepraszam. Ale ty mnie tak wyzywałeś.
O, kto mi popilnuje? Super.
Wziął sobie najgorsze jabłko, jakie mógł.
Czemu? Czemu najgorzej?
Patrz, ile w nich było robaków.
Co?
Patrz, ile w nim było robaków.
Tym? Tym?
A robaków było w tym jabłku bardzo dużo, bo jest tyle kółeczek tam na nim.
Gdzie ty?
No.
Ja nawet nie zjadłem ani jednego kółeczka.
Ale robaki się przemieszczają w środku i może właśnie zjadłeś jednego robaka. Potem możesz umrzeć. Teraz musisz iść szybko robić kupę. Moja <laughs> Zesrał się! Moja ciocia nad tym umarła.
Co?
Moja ciocia umarła, to jest zjadła robaka z jabłka takiego. Więc Kubusiu, idź szybko zrób kupkę naprawdę, bo... Idź szybko zrób kupkę, to może uda ci się przeżyć. Kuba, naprawdę, ja nie żartuję. Chcesz żyć dalej? Kuba, nie śmiej się, teraz to trzeba spalić, bo to mogą się one przedostać do innych ludzi. Kuba, naprawdę, idź szybko zrób kupkę.
Dobra. Jak mi się nie będzie chciało, to nie mam ani jednego robaka.
To nie umrzesz.